A co jest najpiękniejsze w tej bajce? Że wszystkie jednostki specjalne i najpotężniejsza siła tego świata, kurde, składa przysięgę Bogu, nie? A ja się stałem tym dzieckiem Bożym, nie? Ten dekret należy do mnie, nie? To jest dziedzictwo moje, nie? Dziedzictwo Boże, nie? To jest dar. To jest dziedzictwo, wiecie, wiecie o co chodzi, nie? Dostałem to, nie? To jest moje przeznaczenie. Próbowali mi to ukraść, nie? Wyśmiać mnie. Zrobić ze mnie, kurde, kampanię oszczerstw. Zrobić ze mnie niestabilnego emocjonalnie. Próbowali mnie zniszczyć, kurde. Sponiewierać, żebym stał się zgorzkniały, kurde, wiecie co chodzi, nie? Porwano mi córkę, skrzywdzono ją. Wiecie co chodzi, nie? Publicznie. Wszyscy o tym wiedzieli, nie? Tylko wszyscy odwrócili od tego głowę, nie? Wszyscy wybrali pieniądze, nie? Nie wiedząc, że, że to wszystko jest dzięki mnie, że wszyscy, wszyscy, każdy pieniądz na tym, wszystko co jest na ziemi obejmuje dziedzictwo Boże, tak? Są moi przodkowie. O, to stamtąd się wywodzę, nie? Zostałem wybrany, rozumiecie to? I stoję w prawdzie, zakotwiczony, nie kłamię, nie potrafię. Wiecie o co chodzi, nie? Nie nauczyłem się. Nauczyłem się, że szczerość może nie da ci zbyt wiele osób, ale na pewno da ci tych prawdziwych, nie? A teraz jestem pewien tego, wiecie co chodzi, nie? Kto, co, jak, wiecie co chodzi, nie? Jestem prawem, rozumiecie to? Stałem się prawem, dekret Boży, prawo Boże. Rozumiecie to? Że chodzicie po tej ziemi tylko i wyłącznie dzięki komu? Komu zawdzięczacie życie? Komu zawdzięczacie wszystko, co macie? Tak od serca, tak pra- naprawdę, nie? Wiecie co chodzi, nie oszukujcie się, nie? Że to jest wasz szef, kurde, czy nie wiem, <laughs> bank. Kto jest, kto dał wszystko, nie? Kto dał życie? Od czego się wszystko zaczęło? Krótka piłka, nie? Bez owijania w bawełnę, nie? Kto stworzył niebo i ziemię? No kto? No proste, nie? Także w okolicy już wiem na sto procent i poznaję, yy, że te osoby tu nie mieszkały nigdy wcześniej, że to są, kurde, naprawdę <laughs> elitarne jednostki, nie? Najlepsze z najlepszych. Agen- agencje wszystkie świata <laughs> mają, mają je na, na oku, nie? Raczej chyba nie mają wyboru, nie? Bo stoją przed wszechświatem, nie? Nad prawem, nie?
Ja jestem po prostu miłością, nie? Częstotliwością taką, nie? Prostą, zwykłą, wiecie o co chodzi, nie? Miłością bezwarunkową. Mimo że płaczę, mimo że się śmieję, mimo że krzyczę, może, że wiecie, nie mówię w taki sposób, jakby ktoś chciał sobie tego usłyszeć, nie? Ale to znaczy, że mam, wiecie, czakrę gardła odblokowaną, nie? Że nie blokuję, nie, nie, nie duszę w sobie nic, nie? Wiecie co chodzi, nie? Jestem spójny, otwarty, wiecie co ci mówię, jak jest. I od tego wymaga ode mnie bycia autentycznym. Wiecie co chodzi, nie? Nie wciskać, nie mówić tego, kurde, w taki sposób, jak ktoś by chciał to usłyszeć, nie? Ja tu jestem sam. I reprezentuję niebo, nie? Wybrali mnie. Moja droga miała tak, tak wyglądać, moje życie miało tak wyglądać, wiecie o co chodzi, nie? Spójrzcie na mnie, nie? Mam tu czterdzieści lat, nie? I ogarnąłem wszystko, jestem ogólnie w pełni, nie? Czyli i, i mam mądrość, kurde, no jestem ogólnie naj, najstarszą osobą, jakby nie patrząc, nie? Bo musiałem przejść wszystko, nie? Śmierć, upadek, kurde, wzloty, wszystko, nie, bo wiecie co chodzi, pod każdym kierunkiem, nie? Wiesz, wiecie co chodzi, żeby być w pełni, nie? Żeby mógł, żeby mógł iść normalnie, wiecie co chodzi, i reprezentować to, co mi jest dane, nie? Być nauczycielem, kurde, wiecie, wprowadzić równowagę, w ogóle harmonię, nie? Być kluczem do harmonii, nie? Samo za siebie chyba to mówi, nie? To jest wynik już konkretny, nie? <laughs> I tak nie rozumiecie, i tak pewnie, nie? Ale to, to na, na tym polega właśnie wiara, rozumiecie to? Żeby uwierzyć, nie? Wie, albo wierzysz, albo nie. To więc nie mów, jak, że jesteś osobą wierzącą, jak mi nie wierzysz. Rozumiesz, o co chodzi? Ale jestem autentyczny. Jestem... Mam w sobie wagę, święte słowo, nie? Słowo honoru, kodeks honorowy, kodeks moralny, nie? To jest etyka, samodyscyplina. Rozumiesz, co, co to znaczy? Dbać o swoją rodzinę, o swoich bliskich, o wszystkich? To to jest nieskazitelne? Na czym polegają kodeksy honorowe? I one są święte? Zawsze były? Dopóki nie pojawili się politycy, kłamstwa, oszustwo, interesy. Nawet Elon Musk spojrzał na moje... Zaczął mnie obserwować na profilu, bo mu pocisnąłem na jego popcaście.
I dobrze, dobrze, dobrze. To ścierwo i tak nie ucieknie, bo to ścierwo jest, kurde, wyznacznikiem tego, co ja muszę osiągnąć. Na kolanach będzie klękał, kurwa, z, z Donaldem Trumpem. Tak jak powiedziałem, tak, się, tak się stanie, no proste chyba, nie? Chodzi o moją córkę, nie? Oni, oni, Donald Trump i Elon Musk byli w dwójkę, jak mi przekazywali dekret Boży, rozumiecie to? Oni byli od samego początku, kurwa. Ja, wszechświat i ich dwójka. Tysiącletni cykl się skończył, skończył się kontrakt, tak? Ja zostałem wybrany, odziedziczyłem, oni to przekazali. I oni o tym wszystkim wiedzieli. I oni za wszystko odpowiadają. Więc chyba, <laughs> chyba, kurde, nic, nie wiem. Dziecko chyba to zrozumie, tak? Takie czteroletnie, pięcioletnie, rozumiecie? Zobaczcie, co się dzieje. No spójrzcie sobie, co się dzieje. Wej, wyjdźcie poza strefę komfortu, zainteresujcie się tym, co ja mówię. Zobaczcie, co to jest wybrany, te wszystkie rzeczy tam, nie? Co tam się dzieje na YouTubie. Tam jest tysiące filmów dziennie, rozumiecie co? Na, wszędzie jest. Instagram, kurde, Facebook, TikTok, rozumiecie to? Dziew, dziewuchy, kurde, są w rozkwicie, rozumiecie to? Same piękne kobiety. Że facetom szczęki padają, rozumiecie? Piękne ciała, tańczące. Pff. Ale to nie jest, to nie jest... One nie są przedmiotem, rozumiecie? One mają uczucia, one mają duszę, nie? One potrzebują dotyku, duszy, nie? Zrozumienia, głębi, rozumiecie to? To jest piękne. Co mnie wspiera? Omega, nie? I alfa, nie? Cały wszechświat, nie? Uff. A ja jestem wdzięczny, że to widzę, że rozumiem, wiem, co mówię. <laughs> Że to reprezentuję, że jestem dumny z tego, nie? I że to jest norma, nie? To jest standard. Mimo wszystko. Kotwiczę to w sobie, nie? I się tym dzielę. Mimo że mogę się śmiać, mogę płakać, wiecie co nie? Nie mam słabości. To nie są słabe punkty. Nie mam słabych punktów, za to mam zdrowe podejście. Puh.
Cieszy mnie to, że jednostki specjalne na całym świecie, kurde, zgłosiły dyspozycję, nie? Do działania, nie? To mnie cieszy najbardziej, nie? Elitarne jednostki, kurde, na całym świecie, nie? Siły specjalne, nie? <laughs> Nie jakieś, kurwa, popychadła, jakieś, kurwa, szczurki. <laughs> Ja tu mówię o elitach, nie? Na, o najlepszych oddziałach specjalnych całego świata. Każdy, każdy kraj ma, reprezentuje jakiś oddział specjalny, jednostki specjalne i one, a one zgłosiły dyspozycję, nie? Że są ze mną, nie? W imię Bogu, nie? W imię miłości, nie? Bóg honor, Bóg, Bóg honor, prawda, nie? Wiecie co, nie? Nie no, dlatego mówię, nie? Omijamy to wszystko, bo ziemia nie będzie nigdy obca dla, wiecie, nie będziemy do siebie obcy, nie? To jest jedno wielkie Królestwo Boże, rozumiecie to? To mi się podoba, to jest jedność, rozumiecie? <laughs> Rozumiecie, nie? Tego nikt nie zatrzyma. To jest to, co manifestuje, co, co jest, po prostu, już mówię, to jest. Że macie to zrozumieć. Ja jestem tym wybranym dzieckiem Bożym. Czyli dekret Boży, rozumiecie? Jestem tą miłością Bożą. Jestem Bogiem tutaj, na ziemi. Fizycznie, rozumiecie to? Bo to musi ktoś być fizycznie, tu reprezentować to, co jest, wiecie, w to, co wy nie wierzycie. <laughs> Dlatego ja reprezentuję to wszystko tutaj. Manifestuję i mówię, że tak ma być, tak i to się staje, rozumiecie? Na tym polega prawda. Na tym polega fundament. Na tym polega miłość i szacunek. Zrozumienie, nie? Dlatego pragnę tu mieć obecności, chcę działać. Chcecie, żebym weszedł, weszedł z wami, ubiorę mundur i lecę z wami. No proste, kurwa, nie? Wiecie, o co chodzi, nie? Ja, ja jestem przeszkolony już. Ja nie potrzebuję szkoleń. Ja już przeszłem wszystko. Moje życie to była jedna wielka szkoła przetrwania, wiecie co chodzi, nie? Posługiwałem się bronią palną, kurde, jak byłem, na, byłem nastolatkiem, nie? Nie jest, nie jest mi to obce. Wiecie, co chodzi. Nie szukajcie, kurde, luki gdziekolwiek, niedoskonałości, bo jej nie znajdziecie. A ja się manifestuję do tego wszystkiego, rozumiecie to? Nie oceniajcie, bo nie jesteście w stanie mnie ocenić po takim czymś. Ja się adaptuję do danych sytuacji w, w czasie rzeczywistym, wiecie co chodzi, nie? Adekwatnie do sytuacji, nie? Czego wymaga ode mnie, nie? Staję się po prostu w, No bezbłędny, dlatego wróg, wróg pomimo wszystkiego nie, nie, to nie zrobił nic, rozumiecie to? Bo, to, bo chciałbym, żeby to już świat ujrzał, nie? I usłyszał to publicznie z głównej wiadomości gór, głównego nurtu, kurde, jaka jest prawda o tym wszystkim, nie? Co oni, co oni zrobili przeciwko mnie i kurwa, jak to wszystko wyglądało, nie? Z czym ja się mierzyłem tutaj, nie? Bo to jest coś pięknego, nie? Pff. Szczęki opadną, nie? Jak ktoś myśli, że ja jestem słaby, nie? To jest coś pięknego, nie? To jest coś pięknego po prostu, nie? Także jak lecimy, to lecimy dalej, nie ma co czekać, bo wiecie co. Wróg sobie układa, kurde. Nikt nie ma prawa za mnie dokonywać wyborów, rozumiecie to? Ja nikomu, jak ja nikogo nie, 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 wiecie, nie upoważniłem do tego, żeby ktoś za mnie mógł, kurde, kogokolwiek sądzić, nie? Bo tylko Bóg może sądzić, nie? A tylko ja to mogę zrobić, nie? W imieniu Boga, nie? Tutaj, nie? Działać, nie? Nie przepiszę się, nikt nie przepisze tego, rozumiecie to? Nikt. Nikt, ja, wiecie, wiecie dlaczego? Bo to ja wziąłem odpowiedzialność za każde życie, kurde, za, za sprawiedliwość, za wszystko, rozumiecie to? Ja ponoszę odpowiedzialność za wszystko, rozumiecie to? Dlatego ja muszę to dopracować, ja muszę to dokończyć i ja muszę nad tym czuwać. I to musi tylko i wyłącznie być moja pieczęć i moje potwierdzenie. Rozumiecie, o co chodzi? Oni próbują to przepisać, ja wiem o tym, manifestują, kurwa. Myślą, że jak usłyszę to, co chcę usłyszeć, że wiecie, nie? Jako sugestia myśli. Nie zamotają, kurwa, nie dają rady po prostu, rozumiecie to? Ile, kurwa, ile można w kółko tłumaczyć po prostu, kurwa, ja pierdolę, że to adoptuję. <laughs> Że kieruję się czymś innym. Oni tego nie posiadają. Oni, oni, oni nie wiedzą, co to jest. Jak mogą zrozumieć coś, czego, kurwa, nie, nie posiadają? Wiecie co dzisiaj? Nie mogą. Rozumiecie to? Po prostu. To jest klucz do harmonii. Że mogę się stać kim chcę. W każdym momencie. I nie muszę nic zrobić. Rozumiecie to? To jest energia, rozumiecie to? Energia, co to jest? To jest wszystko. Każda wasza myśl, każde wasze... Wszystko, co, co, co istnieje, jest energią. Co, wiecie, nawet ze stali mogę zrobić energię potężną, która będzie emanować. Wiecie co, nie? Wystarczy, że skupię, skupię uwagę na, na tym, rozumiecie? Tam, gdzie skupiam uwagę, to co się dzieje po prostu.
On my notes um, that your ancestors wanted me to tell. Yo, yo, what's good, my gang? You, who you are has been entirely concealed. Please don't mind how I look. <laughs> I woke up and I'm in my cozy, you know, my cozy stuff. But let's get the tea, y'all. Listen, this is a very important message for somebody, okay? Um, you're literally the reincarnation of somebody super, super legendary, super powerful, but so much of you has been concealed. Okay, this is how I channel it, and I wrote it down on my notes um, that your ancestors wanted me to tell you. They kept speaking to me all night, bro. As soon as I got up, I was like, recording time. <laughs> Honestly. Um, haven't even removed my eye boogers type shit, but here we are. I y'all already know, man, you gotta be, you know, obedient. So your memories are blocked. This is what the ancestors are telling me. Your memories are blocked. But once you unlock your memories, you're going to remember everything. Comment below, I'm going to remember everything. I'm going to unlock my memories. Write it in the comments below, okay? So I channeled, you're the reincarnation of a powerful, legendary being. And also you have some type of like air bending um, power. So I don't know if most of you watched Avatar and things like that. Not the blue one, not the blue people. Avatar, like, you know, the last airbender kind of thing. So that's you, honey. Comment below, I am legendary, okay? Now, let me show you the cards that Spirit showed me and I pulled. Basically, it goes from the beginning, from the moment that you were born. So for the last couple of days or weeks, honestly, I've been tremendously channeling for somebody that there's just so much hidden regarding your childhood that you need to know. Comment below, I need to know, all right? God, I need to know. You need to know because you carry something here. You see the star? The star on your crown is a hundred percent speaking about you having a calling over your life that is big, that is massive, okay? Yet it's still a mystery to you. Some of you guys here, you are born with this mystery. To whoever the person I'm speaking to, you were born with that gift of prophecy. Oh my goodness, comment below. I was born with the gift of prophecy. You were born with the gift of clairvoyance, but not just, I'm hearing extra, okay? It's like you're extra, extra, extraordinary. Um, the superpower that you carry is unlike any other being because, again, it's referring to the reincarnation.
Okay, you are the reincarnation of this legendary being. Okay, and I feel like you're doing some planetary work that your ancestors and spirit guides want me to tell you about. It's like you're literally helping the entire multiverse. All right, comment below multiverse if you feel this is you. Like, you're not just helping here on planet Earth. You are a planetary cosmic being. There are cosmic ancestors that are reaching out to you right now. They've guided me to use this um, cosmic oracle and specific cards that I have here that I want to read to you guys. But look at the air. We got air. You could be Gemini, Libra, Aquarius. You don't have to be. But as soon as I got the air card, I heard Airbender. And that's one of my favorite movies. Okay? Avatar: The Last Airbender. So like literally, you are the chosen one. You, you come from the big leagues. Okay? You're not who you think you are. It's also what they wanted me to tell you. Like, so much is blocked and concealed about you that you need to know who you are. Comment below. I need to know. Okay? It's time, it's time for me to know. Like, you're so legendary, so phenomenal. You need to reawaken this. Okay? So just like Alice in Wonderland, honey, you gotta go down that rabbit hole. Look at the teacups and the white bunnies there. You gotta go down the rabbit hole to get your information, to get your truth. That is what? Concealed. It's very much deeply concealed. It's frozen. And just like in The Last Airbender, Aang was found, right, in ice, frozen in ice. So there's something about you that is yet frozen, that is melting. But guess what? The ancestors told me that this four four four, as I'm saying it, so that's gonna be confirmation for you. We have the card of Tempest and Eruption. And instantly I heard that you are the storm that is coming. Okay, you are a very powerful storm that is coming, that is about to erupt. Your superpowers that are supernatural are about to erupt. This message is not for everybody, but it's for that one person that you know is gonna be you. You have a heavenly connection, okay? But the connection has been blocked. The connection to who you truly are, to your true power, okay? As above, so below, has been blocked. Comment below, I unblock it today. I unblock what is blocking my truth. It has been not just concealed, but blocked, okay? For some type of reason, something in your childhood happened that is not allowing you to remember. Now, you could have remembered when you were younger, like when you were five, six, four years old, like, hey, I know who I was. This is who I was in a past life. Maybe it was freaking out your family members or something, but it's like, go back. They're telling me you need to go back, go back to the childhood memories, go back to the pictures, go and ask people about your childhood. You can definitely book a reading and we can find out if, in fact, this is your reading or who exactly are you the reincarnation for uh, of. Okay, so if you're interested in that sort of thing, definitely book a past life reading with Maji Got the Tea, because, honey, it gets accurate, okay? <coughs> Period.
So you could be also seeing three three three, or you could have been like, you have a specific like mark on your body. For some of you guys, it's like something circle, something triangular, a star, or some type of specific dots on your body. Pay attention to the mark, because I'm getting like you have an anointing over your life and you're going to have epiphanies about it because the divine child in you is waking up. Comment below, I'm waking up. Wow. It's waking up. Whatever information is concealed, whether it was on purpose or not, it's waking up. Comment below, the truth is waking up. And guess what I heard, Magic Gang? This is how I heard it from your ancestors. Literally, a secret that has been buried for more than a hundred years for some of you guys. Okay, like for so many years, it just can't hold on anymore. This, this truth is like, I need to speak up. This truth is become literally alive, and it's wants to, uh, it wants to literally come out. Comment below, the truth wants to come out. So just like a volcano, this truth wants to erupt. It's like it can't hold back anymore, right? Something that was now dormant in you is waking up, and it's like, I can't hold back no more. I can no longer be concealed. I can no longer be hidden. Comment below. Oh my goodness. I can no longer be hidden. Comment below. I can no longer be concealed. Who you truly are can no longer be hidden, concealed. Not at all. So as you're watching this, this video is activating your memory. This video is activating your subconscious to truly remember what it is that you're meant to do. Because I'm hearing the assignment that you have to do here, the divine assignment. Man, it's so massive. The government didn't even want you to know who you are. Your family didn't want you to know, okay? It was buried till the divine timing. And I guess the divine timing is now, okay? I'm hearing like there's so much divine intervention. Like you need to know now because something is about to happen in this planet and you are the savior. You have an assignment that's gonna help whatever is happening here. This is how I'm channeling it. You interpret it how you interpret it, honey. But you are legendary. Comment below. I'm legendary. You always was and always will be. You're the chosen child. Comment below. I'm the chosen child of the universe. Now, let's get into these cards here and then we'll tap into more. So instantaneously, as I told you that you are awakening, my love, look how beautiful this card is. Okay, I'm using the Cosmic Oracle deck. Look how beautiful. Okay, awaken. You could be a past life number one, but it says, it is time to awaken. Comment below if this is you. It is time to awaken. Humanity needs your unique illuminating light. So you have a unique illuminating light that humanity is literally waiting on you. Okay, that's why you came back. Some of you guys here that where I'm channeling is you had a mission Right? And it was incomplete in this past life. You came here to still complete it fully because it's connected to the multiverse. Okay? Dear one, this is from your ancestors. The universe has been gently nudging you forward with signs, synchronicities, dreams, and coincidences. Okay? There are no coincidences. Pay attention to your dreams. Let me know in the comments below, or you can email me about any type of dreams you've been having. Perhaps I could